Marek Kępski, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie Rozmowy Prowincjonalne. Dzisiaj wyjechaliśmy do Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego, także tak się składa, że ja raczej nie jestem gospodarzem tego programu. Dzisiaj jesteśmy gośćmi wojewody śląskiego Jarosława Wieczorka. Witamy bardzo serdecznie.
Witam Państwa bardzo serdecznie, przede wszystkim pana redaktora. Ja myślę, że pan redaktor może się poczuć jak u siebie.
Tak się nie czuję, także uspokajam pana. <laughs>
A nie to miałem na myśli.
Ja wiem. 100 dni nas tu też sprowadziło. Panie wojewodo, jak minęło pierwsze 100 dni?
Pierwsze tygodnie rzeczywiście były tygodniami trudnymi i byłbym obłudnikiem, gdybym twierdził, że było inaczej. Przede wszystkim poznanie całej struktury organizacyjnej, wszystkich meandrów, wszystkich pomieszczeń i zakamarków, a jak również poruszania się po całej dokumentacji i kodeksie postępowania administracyjnego w ramach kompetencji Urzędu Wojewódzkiego. I de facto do nowego roku zdecydowana większość czasu była temu poświęcona. Natomiast z biegiem chwil, z biegiem godzin coraz pewniej można było się poruszać po dokonywaniu ewentualnych zmian czy korekt. I dotyczyły to statutu Urzędu Wojewódzkiego, kadry, kadry zarządzającej, no i przede wszystkim oceny województwa i ewentualnych interwencji w ramach kompetencji.
Jaka jest ocena województwa? Jak pan wszedł, patrzy teraz i teraz z tej perspektywy ponad 3 miesięcy.
No niestety, muszę to powiedzieć, ale jestem przekonany, że nie wykorzystaliśmy potencjału i szansy taką, jaką mamy. Z perspektywy lat województwo jednak traci swoje możliwości i jak patrzę na rozwijające się miasta czy też miejscowości spoza województwa śląskiego, to czasami odnoszę wrażenie, że nie gonimy tak szybko albo nie uciekamy tak szybko, jak powinniśmy. Nie ukrywam, że może to nie jest w pełni moja kompetencja, ale jakaś tam ambicja, aby to województwo śląskie wróciło do tej pierwszej dwójki, jak nie pierwszej trójki województw w Polsce. Przede wszystkim pod kątem rozwoju i jakości życia. No bo to jest chyba takie fundamentalne, żeby mieszkańcy województwa A czuli się bezpiecznie, Ale nie tylko pod kątem zagrożeń, ale przede wszystkim bezpiecznie gospodarczo, bezpiecznie rodzinnie. Ten potencjał ekonomiczny, ten potencjał logistyczny i ten potencjał ludzki jest niespotykany nawet na skalę krajową. I no, musimy wykrzesać więcej energii, aby wejść na to pierwsze, drugie czy też trzecie miejsce.
Co zrobić, żeby wykrzesać jeszcze więcej energii?
Nie ma prostych recept. To fajnie się mówi, świetnie się pisze opracowania, można zamówić mnóstwo studiów wykonalności. Jedynym tak naprawdę czynnikiem do sukcesu to jest ciężka praca. To jest ciężka praca bardzo wielu ludzi, nie tylko moja, czy też urzędników Urzędu Wojewódzkiego, ale przede wszystkim ciężka praca samorządu i mieszkańców tego województwa. Województwo słynie z etosu pracy i to jest tą wartość, którą musimy uruchomić, ale nie możemy przegrywać konkurencji z innymi województwami, również w odniesieniu do inwestorów polskich, czy też inwestorów zagranicznych, którzy niestety dość często wybierają inne województwo. Albo niestety nie tylko województwo, ale również nie wybierają Polski.
No właśnie, czy powodem jest taki kształt gospodarki w naszym regionie, bo raczej nie ludzi, bo tu mamy do czynienia z osobami wykształconymi, czy też ta filozofia pracy jest trochę, jesteśmy trochę inaczej chyba ukształtowani niż w innych regionach. Wynika to właśnie z tej mapy gospodarczej naszego regionu. Czy tu jest tak? Tu jest jakiś kłopot?
Może trochę z mnogości podmiotów. Jakby na to nie patrzeć, to mamy bardzo dużo miast na prawach powiatu, bardzo dużych, liczących. Każdy jednak rozwija się na swój sposób.
To może to powinno pomagać.
No ale okazuje się, że jednak dla niektórych miasto liczące 700, 800 czy też milion mieszkańców jest większym magnesem niż nieźle rozwijające się, ale miasta mniejsze. I to jest ten jeden element. No drugi element, no to tak jak już wspominałem odnośnie tego naszego ukształtowania, bo mamy ogromną przewagę logistyczną, nawet na tle, nie boję się tego powiedzieć, Europy Środkowo-Wschodniej. Skrzyżowanie dwóch autostrad, mamy świetnie lotnisko prosperujące z ogromnym potencjałem, mamy wodną drogę, czyli przez Odrę, mamy kanał Gliwicki, mamy połączenia kolejowe, mówię przede wszystkim o węźle też tym transportowym w Tarnowskich Górach. I ten potencjał jest, ale no nie generuje takiej jakości, jaką byśmy tego oczekiwali. Być może trzeba poszukać nowych rozwiązań. Chociażby między innymi kwestia bardzo często podnoszona pewnej unifikacji obszarowej, jaką jest, załóżmy, metropolia. To być może będzie pewnego rodzaju magnes bądź impuls do tego, żeby energię bardzo wielu podmiotów czy bardzo wielu gmin skupić i zjednoczyć.
No właśnie,
I to jest ta wartość sama w sobie, że nie odchodzimy na boki, nie każdy nie zastanawia się tylko, jak na swoim podwórku będzie się żyło dobrze, ale wokół jednego celu czy jednego zadania zjednoczymy znacznie więcej ludzi i tych podmiotów samorządowych.
zanim zapytam o ustawę metropolitarną, chciałbym spytać o współpracę z samorządem województwa.
A powiem tak, jest umiarkowana i tutaj też nie chcę odkrywać Ameryki.
Jak pan właśnie ocenia z tej perspektywy kilku miesięcy?
Oni mają inne kompetencje, ja mam inne kompetencje.
Nie, no to
W związku z tym generalnie nie wchodzimy sobie w drogę. Natomiast ja chcę...
o ten aspekt polityczny, szczerze powiem, mi może nawet bardziej też chodzi, bo...
Nie wiem, ja na to tak nie, staram się nie patrzeć i obserwuję raczej pod kątem swojej pracy i pracy Urzędu Wojewódzkiego.
Nie?
Chcemy ją wykonywać jak najlepiej.
Czyli nie ma jakiejś takiej rywalizacji na przykład? Nie, nie, to...
Ja tego tak nie odbieram.
Aha.
Jeżeli druga strona odbiera, że ja chcę z kimś rywalizować, to jest ich myślenie.
Nie pytałem pana marszałka.
Bardziej podchodzę do, myślę, że nie najgorszych relacji z samorządami. Sam wywodzę się z samorządu. 9 lat funkcjonowałem jako radny w Gliwicach.
No to jest spore doświadczenie już, tak, tak.
I to jest doświadczenie, które mi dzisiaj bardzo pomaga. Bardzo pomaga nie tylko w wiedzy i w szybkości doskonalenia gdzieś tam swoich umiejętności w pracy, ale także pomaga w relacjach z samorządami, bo nie trzeba wyważać drzwi, bo to zrozumienie jest znacznie szybciej osiągalne. No i w tym kontekście współpraca samorząd-województwo wydaje się, że przebiega poprawnie. Natomiast no, to jest moja ocena. No, pewnie każdy z samorządowców może wyrazić odmienną.
No, przygotowując ustawę metropolitarną, tak sobie też wyobrażam, że tutaj ogromną i dużą bardzo rolę będzie miał samorząd województwa. Dlatego o to zapytałem. Proszę powiedzieć, na jakim to jest etapie, jeżeli mamy mówić o połączeniu.
Samorząd województwa nie wiem, jaką będzie mieć rolę, no generalnie raczej symboliczną.
Ale tą opinią, no tak, ale to opinia.
Opinia będzie niewiążąca. Jeżeli mówimy o ustawie, która obecnie obowiązuje, to ta ustawa ma wiele wad prawnych, które de facto eliminuje ją z obiegu prawnego, ona jest nie do skonsumowania. Mogę mówić o szczegółach, ale to może być bardzo nużące dla słuchaczy czy dla widzów. Natomiast w tej chwili trwają prace w ministerstwie nad nową ustawą dotyczącą metropolii. I mogę powiedzieć, że uczestniczę w tych pracach.
Uczestniczę w tych pracach.
Czy to jest tylko dla metropolii katowickiej, czy śląskiej, czy też, bo też mamy czy Trójmiasto, czy Warszawę też tak.
Lubię mówić o rzeczach, które są faktem, a nie tych, które są jeszcze na etapie konsultacji, bo później bardzo łatwo łapać za słówka, że przecież pan wojewoda powiedział, że to może będzie tak czy tak.
Mhm. A to już tak z ciekawości też pytam.
Jak z tego procesu konsultacji wyjdzie gotowy projekt, to wtedy będziemy go bronili, ewentualnie jeszcze modyfikowali. Zakładam, że tą wiodącą rolę ma mieć województwo śląskie, no bo tutaj ta potrzeba jest najbardziej naturalna. Tu nie mówimy o tym, żeby tylko zdobywać nowe środki, ale tu jest potrzeba zjednoczenia, żeby wykonać jedno zadanie, chociażby jakim jest transport zbiorowy, czy też planowanie przestrzenne, albo dwa czy trzy. Mówi się o tym bardzo rzadko, ale promocja terenu, promocja regionu. No inaczej, jak popatrzymy na mapę Polski po zmroku, jak wygląda oświetlenie, no to wtedy możemy zaobserwować, że widać bardzo dobrze obszar warszawski i widać bardzo dobrze konurbację górnośląską. Wszystkie inne pozostałe to są małe świetliki.
To jest argument dla nas.
Tak, to jest absolutnie dla nas argument, bo to nie trzeba inaczej uzasadniać, tylko zgasić słońce na chwilę i pokazać zdjęcie satelitarne.
No, uzasadnia się bardzo prosto. Uzasadnia się bardzo prosto.
Tak jest.
Panie wojewodo, czy tak, ja mam też pytanie może trochę inne, jakby nie z pańskiej kompetencji, ale czy może pan rąbka tajemnicy jakoś tutaj trochę zdradzić? Czy są planowane zmiany układu województw? Bo na przykład tam któryś z posłów mówi, za kilkanaście lat temu, tuż zaraz po zmianach ustrojowych, też było sporo osób niezadowolonych z jednej strony z Częstochowy, z drugiej strony z Bielska, z Podbeskidzia. I teraz ostatnio też słyszałem, że też takie pomysły się rodzą.
Osobiście raczej nie jestem zwolennikiem takich drobnych korekt w administracji wojewódzkiej. Jeżeli miano by się zastanawiać, to raczej o dużej reformie. Natomiast z tego, co mi wiadomo na ten moment, to taka duża reforma nie jest przygotowywana. Jeżeli chodzi o województwo śląskie, to zdecydowanie optuję za tym, żeby jednak tą unitarność i te granice, które w tej chwili są, utrzymać w aktualnym stanie.
Także raczej jest szansa, że zostajemy na razie, zostajemy w granicach naszych.
Myślę, że takie prace na razie są odłożone w czasie.
Panie wojewodo, co to jest pakiet obywatelski?
No to może brzmi dość, nawet nie tajemniczo, ale tak dość mocno, a to jest coś bardzo prostego. To są proste, ale jestem przekonany, że bardzo skuteczne, większe bądź mniejsze rozwiązania w funkcjonowaniu urzędu i w dostępności urzędu dla obywateli i usprawniające ten kontakt z obywatelem. Wychodziliśmy z założenia, wchodząc tutaj do urzędu, że trzeba zmienić mentalność. Trzeba zmienić mentalność pracowników, trzeba zmienić mentalność urzędników i też postrzeganie urzędu, że nie jesteśmy zamknięci za jakimś szerokim murem, gdzie nie da się do nas dostać, że nie da się z nami porozmawiać i że obywatel wchodzący wiecznie napisze na forum, a ci urzędnicy to, ci urzędnicy tamto. I próbujemy tworzyć dokument, który na bieżąco wdrażamy i udoskonalamy te procesy, które ułatwiają funkcjonowanie pod kątem kontaktów z petentem czy kontaktów z obywatelem. I to są proste rzeczy, które w jednym przypadku mogą uratować życie, jak wewnętrzny zespół ratowniczy, który został uruchomiony przy programie 112. Wystarczy, że ktoś się znajduje wokół Urzędu Wojewódzkiego albo w urzędzie z petentów, zadzwoni na 112, to nie trzeba czekać na karetkę, tylko tu jest zespół ratowniczy z całym sprzętem, który wychodzi do petenta i ratuje mu życie. Mówimy o poradach prawnych, mówimy o punkcie ZUS-u, mówimy o punkcie Urzędu Skarbowego, mówimy o zmianach funkcjonalności budynku, o tych drobnych udogodnieniach i tych mniej drobnych. No, soboty paszportowe. Wychodzimy też naprzeciw obywatelom, którzy no, pracują w takich godzinach, gdzie trudno jest zrealizować potrzebę. No ale to, co jest chyba takie najistotniejsze, to to, że jak obywatel tu wejdzie, to ma wyjść z przekonaniem, że dołożyliśmy wszelkich starań, żeby dostał komplementarną informację. Nie zawsze jego sprawa zostanie rozstrzygnięta pozytywnie, ale żeby nie wyszedł z przekonaniem, że mieliśmy go gdzieś. Bo bardzo często tak się podchodzi do urzędu, tak się podchodzi do państwa, że państwo staje tyłem do obywatela. Staramy się ten tył jednak trochę obrócić. Nie wiem, czy to się nam uda, ale wydaje się, że te kierunki, które zostały podjęte, mogą zmierzać właśnie co do takiego stanu. Jest na razie 60 kilka rozwiązań drobnych i większych w tym pakiecie i tam jest na końcu napisane ciąg dalszy nastąpi. Czyli od momentu, kiedy to opublikowaliśmy, znowu wróciliśmy do prac nad nowymi rozwiązaniami. I to będzie trwało dotąd, aż obywatele stwierdzą, że jest nieźle, bo w 100% świetnie nigdy nie będzie.
Jak się czują obywatele województwa śląskiego, jeżeli byśmy ich zapytali o bezpieczeństwo? Mówimy o takim bezpieczeństwie wewnętrznym, to bardziej kieruję to w kierunku też pańskiej współpracy z policją.
Wydaje mi się, że poczucie bezpieczeństwa w tym takim rozumieniu zagrożenia jest niezłe.
I nie mogę narzekać. Służby podległe wojewodzie wykonują swoje obowiązki bardzo rzetelnie. Mnóstwo różnych inicjatyw jest podejmowanych, żeby zapewnić stuprocentowe poczucie bezpieczeństwa. Mówię o tych takich najbardziej, najbardziej newralgicznych zagrożeniach.
Z tym może być kłopot.
No dochodzi inny katalog zagrożeń, tak? No obserwujemy to, co się dzieje w Europie Zachodniej. Nad tym jest najtrudniej zapanować. To jest najtrudniej do zidentyfikowania. Dzisiaj nie prowadzi się wojen otwartych, konwencjonalnych. Dzisiaj każdy obywatel czy każdy mieszkaniec każdego państwa może się stać tym elementem zagrożenia. I to jest bardzo trudne do uchwycenia. Staramy się to robić. Jest wiele agencji, które pomagają nie tyle eliminować, co ograniczyć to zagrożenie, bo wyeliminować się w 100% nie da. I to jest to poczucie takie wprost bezpieczeństwa. Jestem przekonany, że nie tyle Ślązacy, ale co mieszkańcy województwa czują się dobrze. Natomiast jest jeszcze to poczucie bezpieczeństwa, tak zwanego bezpieczeństwa gospodarczego, czyli praca, rodzina i dochodzimy też do tego bezpieczeństwa wartości.
No to już jest taki, tak.
No my jednak wywodzimy się na pewnych wartościach, przede wszystkim wartościach chrześcijańskich, które proszę zaobserwować, jaką wagę mają w dniu dzisiejszym.
Nie no, o tym mówiliśmy na początku, to jest i wartości chrześcijańskie, ale z tego to wynika, to jest kwestia rodziny, pracy, ale i też przynależności do Kościoła, do wiary i to nie mówimy tylko o rzymskich katolikach, o ewangelikach, także tu jest to można bardzo szeroko na to spojrzeć.
Tak.
Proszę mi powiedzieć, ma pan czas na bieganie?
Ha, a to
Znany jest pan z tego, że to maratony, półmaratony, 10 kilometrów, tak.
trafił pan w mój czuły punkt. Tak, czasu mam zdecydowanie za mało. Jak biegałem 3-4 razy w tygodniu regularnie z planami treningowymi przed objęciem urzędu, to nie znaczy, że nie miałem dużo obowiązków.
Przed listopad, przed objęciem, tak.
Miałem dużo obowiązków, ale mogłem sobie bardziej swobodnie kształtować swój dzień pracy. Tutaj mój dzień pracy jest taki, że od tej 7:30 do 20, 21 jest bardzo intensywnie obłożony, włącznie z weekendami. I znalezienie chociażby tej godziny na to, żeby pójść pobiegać czy poćwiczyć na siłowni,
Myślę, że 3 godzin w tygodniu. To jakby tak pan spojrzał na to, może by to inaczej wyglądało.
marzenie jest takie, żeby wrócić do biegania 3 razy w tygodniu, bo to mi pozwoli spełniać też swoje oczekiwania na tych amatorskich zawodach. Strasznie ciężko jest patrzeć teraz, jak startuję i moim celem jest dobiegnięcie do mety.
No podglądałem ostatnio zdjęcia z otwarcia drogowej trasy średnicowej i pan się podpisał, że pan tam...
Tak, no i
Ile to było? Ile kilometrów? Proszę No to żeby przebiec 11 kilometrów, to trzeba w pewnej jakiejś formie być.
11. Tak, oczywiście, bo to w genach trochę zostaje. No ja z 3 miesiące nie biegałem, ale nie, że nie biegałem wcale. Biegałem raz w tygodniu. Natomiast jak przed objęciem, to biegałem 3-4 i każde zawody były z założeniem celu czasowego. Czyli nie, że mam dobiec, tylko mam dobiec w określonym czasie, pobić życiówkę, pobić rekord, pojechać tam, pojechać tam.
Teraz pan chce tylko dobiec.
A teraz niestety uświadomiłem sobie, że celem jest dobiegnięcie do mety. Ale to też jest duża wartość.
Sport, proszę powiedzieć, sport pomaga w takiej, znaczy patrząc nawet na te ostatnie pańskie lata, sport pomaga w działalności takiej publicznej, społecznej, politycznej.
Też jest duża wartość. Absolutnie tak. No, po pierwsze, mózg jest oczyszczony. To jest jednak naprawdę duży wysiłek fizyczny, bardzo oczyszcza świadomość. I ja to też tak odbieram. To jest wyzwalane są endorfiny. Jak człowiek się bardzo mocno spoci, prysznic, wraca do tego normalnego życia, czuje się zupełnie inaczej. Nawet jak mam na drugi dzień zakwasy, to wiem, że zrobiłem coś pożytecznego. Nie ujmując też tego, że jednak ta aktywność fizyczna jest potrzebna dla zdrowia. Ale psychicznie się człowiek też czuje zdecydowanie lepiej. Natomiast w tym życiu takim społecznym czy politycznym, no to zależy, jak to oceniać. No, ja nie mam jakiejś ambicji, żeby przez sport, nie wiem, promować siebie. Mogę promować co najwyżej dobre praktyki, czy też tą aktywność fizyczną. To w tym duchu lepiej to promować uczestnicząc, niż tylko siedząc i opowiadając, że fajnie jest się poruszać, prawda? A nigdy tego nie robię. To jestem wtedy bardziej wiarygodny. Ale to robię przede wszystkim dla samego siebie.
Także jest szansa, że zobaczymy pana na starcie jakichś kolejnych biegów nie z pistoletem jako VIP, który będzie puszczał bieg, tylko na starcie na linii startu raczej, także tak?
Absolutnie tak. Ja normalnie startowałem około 12 do 15 zawodów w roku.
O, to już jest tak, to już trzeba być trochę przygotowanym, tak, do tego.
To już jest plus cały... Tak. No i w tym roku planuję, żeby chociaż w 5 biegach wystartować. Ale już nie tylko z celem, żeby ukończyć bieg. Tylko żeby już się zbliżać, znowu wracać do tej takiej formy pseudosportowej. Bo to jest dalej amatorskie bieganie.
Znaczy tak, no oczywiście my mówimy o takim sporcie w wymiarze sportu dla siebie, bardziej w takim wymiarze.
Tak, tak, naturalnie, naturalnie.
Rodzina jakoś się przyzwyczaiła, że tak pana nie ma w domu?
Rodzina przyzwyczajona jest od jakichś 9 lat, że
Pan jest młody człowiek, także to rozumiem, że dzieci jeszcze czy coś, to tak trochę to
no mam syna, który na pewno na tym cierpi. Co prawda dla mnie weekend, jak nie mam żadnych wydarzeń oficjalnych, zdarza się.
zdarza się.
Nie ukrywam też, że robię wszystko, żeby tak było. Chyba że jest oficjalne spotkanie, czy mamy jakichś wyjątkowych gości, czy jakieś święto, no to wówczas oczywiście uczestniczę, ale jeżeli takiego zdarzenia nie ma, no to robi wszystko, żeby wziąć udział w życiu rodzinnym. I z żoną, i z synem poprzebywać, pobawić się, pograć, pobiegać. No, jest milion rzeczy, rozrywek, które możemy robić, bo no, wracając do 21, to jak uda mi się zdążyć na to, żeby pobłogosławić syna na noc, to jest wszystko. To jest przykre.
Proszę Państwa, do tych 3 godzin biegania to trzeba dołożyć ładnych kilka godzin z rodziną. Życzymy panu wojewodzie, żeby znalazł czas. Nasze spotkanie już dobiega końca. Pan wojewoda pozwolił, ja zawsze na koniec coś prezentuję z literatury, to co mi się udało przeczytać, bądź nie. Również też panu, znaczy nie wiem, czy mam polecać, czy nie, bo to czas to już jak już o czasie nie będziemy rozmawiać w tej chwili.
Można polecać, jeżeli to nie są ustawy, rozporządzenia, decyzje administracyjne, to można polecać.
Nie są to ustawy, nie są to ustawy, nie są rozporządzenia. Proszę Państwa, Włodzimierz Kowalewski, Brzydki człowiek. Ostatnio w kinach pojawił się taki film pod tytułem Ekscentrycy. Współscenarzystą tego filmu jest w reżyserii Janusza Majewskiego, jest właśnie Włodzimierz Kowalewski. To był tytuł poprzedniej jego książki. Polecam. Literatura absolutnie znakomita. Dzisiaj już niewielu polskich pisarzy tak operuje piórem. Jeżeli ktoś ma wolne popołudnie, wolny wieczór, polecam gorąco. I tu nic raczej z polityki, no niewiele, raczej nie ma.
Bardziej niebezpieczne to wolny wieczór.
I Państwo nie znajdą.
To...
No z tym wolnym, no tutaj, <laughs> no tak. Druga pozycja, o której chciałem również panu wojewodzie powiedzieć, to jest kolejny numer rocznika filozoficznego Teologia Polityczna pod takim tytułem My, Rzymianie. I tu jest w takim kontekście, mam nadzieję, że to nie pani premier, chociaż
Nie wiem, jak pani premier, to pewnie za chwilę ktoś wejdzie do gabinetu i mnie szybko poprosi na rozmowę.
jak będzie pani premier, to znaczy, że audycja odbywa się prawie na żywo. Proszę Państwa, to jest trochę o nas, o tym, gdzie my mamy swoje źródła. Jeszcze tego nie przeczytałem, przeglądałem, ale polecam, czytuję każdy numer. Doskonała rzecz o nas, a między innymi o czym tam jest tutaj? O tym, że religii nauczyliśmy się od świętego Augustyna, polityki od Marka Tulliusza, a rolnictwa od cystersów. Także żeby nie musimy koniecznie pojechać do Rzymu, żeby w Rzymie być. I myślę, że o tym warto pamiętać. O tym dzisiaj może tak specjalnie nie mówiliśmy o naszych źródłach Ale trochę ten temat poruszaliśmy. Myślę, bardzo ważne teksty, szczególnie w dzisiejszym czasie. Panie wojewodo, bardzo dziękuję, że znalazł Pan dla nas chwilę czasu, chociaż i tutaj Pan jest gospodarzem, a ja tylko dziękuję, żegnam i Państwu też dziękuję za uwagę.
To ja bardzo serdecznie dziękuję, było mi niezmiernie miło. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.